Okej! Record and publish, trener Adaś.
Record i trener Jacek. Dzisiaj mamy na plecach worki z obciążeniem, z piaskiem, bądź czasami można trafić z kamieniami, a mity krążą, że jest jakiś z...
A z wypełnieniem styropianowym.
Tak.
A też przedwczoraj zrobiliśmy specjalnie woreczki dla dzieciaczków, czyli są wypełnione granulatem gumowym. Także są super lekkie, ale akurat pod gorillasy.
Okej, to jest taka tradycyjna przeszkoda, można znaleźć na różnych biegach przeszkodowych, na przykład bieg z balem drewna, czy powiedzmy wcześniej odnośnik do naszego filmu Syzyf. To można oczywiście z kulą biec, ale często startujemy z jakimiś lekkimi obciążeniami, gdzie na przykład musimy pokonać 500 metrów do kilometra trasy.
Z tym obciążeniem. Tu akurat mamy wora, bo na biegunie biegamy z worami. 20 i chyba 15 obciążenie dla pań i dla panów.
Tak, dokładnie. Czyli z tym workiem na pewno musicie się na wielu zawodach zmagać i warto to trenować, jak go sobie ułożyć. I tutaj, jak już widać, mamy dwa ułożenia tego worka, którą zawodnicy stosują. To są typowe biegunowe worki, więc widać, że jest rączka. Można ją zastosować do tego, żeby położyć sobie na barku, a druga ręka pracuje jako wahadło i możemy normalnie biec. Drugi sposób, ja na przykład biegam w taki sposób i to zależy od zawodnika, równomiernie rozłożony ciężar na ciele i mamy właśnie dwa chwyty tutaj. Możemy złapać tak, żeby ta ręka lekko się rozluźniła, potem zmienić rękę, ale możemy też zaczepić dwie ręce, aby ten ciężar sobie przytrzymać.
No dobra, to co? Przebiegniemy się kawałeczek pomiędzy słupkami, pomiędzy pachołkami.
Dobrze.
<clears throat> Dobiegamy do flagi i obiegamy flagę.
Okej, dobra, no to biegniemy. No dobrze, przede wszystkim, no może jakoś widowiskowo to nie wygląda ta przeszkoda.
Dobra, już jestem.
<laughs> Jakoś widowiskowo nie wygląda, natomiast jeśli macie przebiec to 500 metrów, to jest jednak czuć to obciążenie. Bardzo mocno pracuje brzuch, całe ciało tak naprawdę. Więc to jest fajny sposób do tego, żeby pobiegać sobie z tym na treningach.
Dwa ćwiczonka. Pierwsze, chyba podnoszenie tego, czyli jeżeli worek sobie leży, to tak samo podchodzimy i jak w przysiadzie, hop, zarzucone, poprawiamy, leży.
Warto też nauczyć się, nie wiem czy widać moje nogi, ale warto nauczyć się samego martwego ciągu bądź zarzutu, czyli schodzimy nisko, plecy proste i podciągamy, hop, zarzucamy tutaj i można wtedy z lekkiego przysiadu wyrzucić na plecy. W taki sposób.
To jest jakiś jeden ze sposobów. Nie jest wcale łatwy, bo uważam, że Jacka jest trochę łatwiejszy.
Filozofii za wielkiej nie ma. Wpadnijcie do OCR Parku, na pewno poczujecie ciężar wora na swoich barkach.
Tak jest. Jakie ćwiczenie jeszcze można zrobić? Oczywiście worek wycisnąć nad <laughs> głowę i można porobić sobie kilka przysiadów z workiem nad głową. Hop, wyciskać. Więc na pewno bardzo mocno pracują barki, całe ciało. I ci, co uprawiają crossfit, na pewno to ćwiczenie bardzo dobrze znają.
I to, co lubią z miśki. Bajcepsy!
To jest ćwiczenie konieczne dla każdego pana w piątek. Czyli biceps i klata. <laughs> I idziemy na imprezę. I nie trzeba pamiętać o nogach, można być bocianem.
Tak jest.
<laughs>
Dobra, zostawcie komentarze, czy przeszkoda jest ok, dobrze wytłumaczona. Jeśli nie, to podajcie może swój sposób, jak pokonujecie tą przeszkodę. Zostawcie oczywiście łapkę w górę. Zapraszamy na naszą playlistę, na wszystkie inne filmiki. Na pewno tam poznacie większość przeszkód z naszego OCR Parku, a już za niedługo wszystkie. Niestety trochę, znaczy stety nam dochodzą, więc materiał się wydłuża. O, dziękuję panu bardzo. I co? Co jeszcze? Subskrypcja, dzwoneczek?
Tak, subskrypcja i dzwoneczek, prosimy o to, bo wtedy więcej osób dowie się z naszego świata o tym miejscu. Bardzo fajne miejsce, zapraszamy w jakimkolwiek miejscu jesteście w Polsce w tym momencie. Jak będziecie przejazdem, wpadnijcie do nas na trening. Dalej prosimy też o łapki w górę, no i oczywiście o komentarze, czego chcielibyście więcej i co możemy na przykład poprawić. Twarzy nie zmienię, niestety to z taką się urodziłem. <laughs> Życie.
Cześć, na razie, do zobaczenia, hej!
Trzymajcie się.